Cześć! Dzisiaj nauczę Was grać w Scythe z modułową planszą. Scythe to gra planszowa od jednej do pięciu osób, a nawet do siedmiu z dodatkami. Każdy gracz kontroluje jedną z frakcji, która ma przypisane miejsce startowe na planszy. Scythe to bardzo dobrze zbalansowana gra i umiejscowienie państwa na mapie nie jest tu wyjątkiem, ponieważ każda frakcja ma swoją zdolność przeprawy, która pozwala jej przechodzić przez rzeki tylko w konkretnym miejscu. Zamiana frakcji miejscami na planszy może oznaczać, że niektórzy gracze mieliby utrudnione poruszanie się po mapie. Ale dodatek modularnej planszy robi dokładnie to. Pozwala zamienić planszę i układ państw wokół niej. W dodatku znajdziecie dwustronną planszę, cztery dwustronne kafle terenów, siedem kafelków baz frakcji oraz osiem kart premii za budowę. Ta część dodatku jest najprostsza, po prostu wtasujcie je w karty premii z gry podstawowej i od tej pory używajcie wszystkich kart podczas rozgrywek, niezależnie od tego, z którymi dodatkami gracie i czy używacie modularnej planszy. W tym momencie warto zaznaczyć, że modularna plansza nie jest zalecana do grania z dodatkiem Fenris Powstaje, albowiem może spowodować problemy w niektórych scenariuszach kampanii. Oczywiście w dodatku jest też instrukcja w wielu językach, w tym oczywiście polskim. Podczas przygotowania do gry wybierzcie lub wylosujcie stronę planszy, na której będziecie grać. Następnie losowo rozmieśćcie kafelki terenu na pustych polach, pilnując, aby orientacja kafelków była taka sama jak planszy. Jeżeli po umieszczeniu kafelka okaże się, że przy bazie frakcji znajduje się jezioro, obróćcie kafel na drugą stronę. Na pewno będzie pasował. Jeżeli rzeka na planszy przylega do jeziora, traktuje się ją jako część jeziora, nie potrzeba mieć odblokowanej zdolności przeprawy, żeby przez nią przejść, ale niezbędne będzie oczywiście posiadanie zdolności wchodzenia na jeziora. Po umieszczeniu wszystkich czterech kafelków losowo rozmieśćcie bazy na wyznaczonych do tego miejscach. Jedno z pól będzie zawierało pustą bazę. Następnie rozlosujcie planszę graczy. Zaczynając od gracza z najwyższym numerem na planszy, wybierać, wybieracie jedną z frakcji. Kolejność w grze, tak jak wcześniej, będzie od najniższego numeru do najwyższego. Tylko wybieranie jest na odwrót. Mała uwaga, gracz z planszą Przemysł nie może wybrać frakcji Razwiedcji. Jeżeli gracie w mniej osób, możecie zdecydować się usunąć niektóre kafelki planszy, tak aby odpowiednio zawęzić obszar gry. Na przykład w trzy osoby możecie usunąć jeden lub dwa kafle, w zależności od tego, jakie frakcje zostały wybrane. I to wszystko, co musicie wiedzieć, żeby zagrać w Scythe z modularną planszą. Z pewnością urozmaici ona wasze gry. Jeżeli będziecie jej używać grając z nowymi graczami, zwróćcie uwagę na, na zdolności przeprawy frakcji i rozmieszczenie terenów na planszy, tak aby pokazać mniej doświadczonym kolegom i koleżankom, na co powinni uważać, wybierając frakcję. Mam na imię Marcin i mam nadzieję, że nauczyłem Was grać w Scythe z modularną planszą.